Witam w kolejnym odcinku poświęconym elektronice w modelarstwie kolejowym. Tym razem ukłon w stronę zwolenników rozwiązań analogowych. Chciałem omówić problem pętli. Jeśli mamy sytuację taką, że tor, powiedzmy, zawraca, gdybyśmy tak zmontowali torowisko, to prawa szyna łączy się z lewą, czyli będzie zwarcie. Nie trzeba być geniuszem, aby stwierdzić, że to nie zadziała. Nic tu nie powiedzieć. Jak sobie z tym problemem poradzić? Potrzebny jest jakiś sposób, aby tą polaryzację na tych torach zamienić. W rozwiązaniu cyfrowym jest po prostu moduł pętli, który podłączony jest do obu szyn z tej i z tej strony. W chwili, gdy wykrywa zwarcie, zamienia biegunowość. I w tym momencie zwarcie znika. Robi to na tyle szybko, że centralka ignoruje takie zwarcie. Gdyby nie ignorowała, to można wydłużyć czas reakcji na zwarcie. No nie w każdej centralce da się to zrobić, na przykład w Pico nie ma szans, ale już w Z dwadzieścia jeden, nawet białym, można ten czas modyfikować. Ale wróćmy do rozwiązania analogowego. Jak sobie z tym poradzić? Rozwiązanie jest banalne. Mostek prostowniczy. Przyłączamy tory tu przed mostkiem, teraz za mostkiem do odizolowanej części. No i co się dzieje? Bez względu na polaryzację tu na, na tych torach, w, na tym odcinku zawsze będziemy mieli tu dodatni napięcie dodatnie, tu zawsze będzie ujemne.
Jadąc lokomotywą trzeba najpierw, przypuśćmy, że mamy tu dodatni, tu mamy ujemny. Jadąc lokomotywą, gdy wjeżdżamy tu, nie ma problemu, ponieważ biegunowość jest zgodna, nie będzie zwarcia. Gdy jesteśmy na tym fragmencie, należy zamienić biegunowość. Na regulatorze prędkości zmieniamy, z, zmieniamy kierunek jazdy. Wtedy tu nastąpi zamiana biegunów, czyli tu będzie dodatni, tu ujemny. Jak widać, zjeżdżając lokomotywa z tego odcinka też nie zrobi zwarcia, ponieważ mamy tu już biegunowość, biegunowość jest poprawna. Wadą tego rozwiązania, jak to w analogu są duże ograniczenia niestety, jest to, że musimy wjeżdżać tak, aby była zgodność tej polaryzacji, czyli zakładając, że gdy tu jest biegun dodatni, lokomotywa idzie w tym kierunku, musimy zawsze wjechać na tą pętlę od prawej strony. Jeśli jakbyśmy wjechali od lewej, to mamy tu dodatni, tu ujemny, nastąpi zwarcie. Także jest konieczność po odjechaniu składu przestawienia rozjazdu w położenie, nazwijmy je spoczynkowe. W systemie cyfrowym nie ma takiego problemu, bo bez względu na to, z której strony wjedzie lokomotywa, jeśli nastąpi zwarcie przy wjeździe, biegunowość zostanie zamieniona, zwarcia nie ma, przejedź dalej, tu nastąpi drugie zwarcie, znowu zamiana biegunowości i pojedź dalej. Dzięki temu rozjazd w systemie cyfrowym nie musi mieć w ogóle sterowania. Takie rozjazdy jak Piko czy Roco, one w momencie, gdy lokomotywa jedzie na rozprucie, zmieni położenie. No i tutaj jest pewien problem, właściwie zauważyłem go w Roco. W Piko tego nie ma, ale w Roco często jednak dochodzi do zwarcia, bo tam jest polaryzacja iglic zrealizowana na, na takim przełączniku.
Bistabilnym. No i bardzo często robią się zwarcia, no chyba że skład jedzie dosyć szybko. Jeśli porusza się w miarę wolno, niestety będzie, będzie zwarcie. Także w tym wypadku lepsze jest piko, gdzie tego problemu nie ma, bo nie ma tam polaryzacji iglic. Dlatego problem nie występuje. Myślę, że amatorom rozwiązań analogowych przyda się ta informacja i w bardzo prosty sposób mostek kosztuje poniżej złotówki. Usprawnią swoją makietę. Dziękuję za uwagę.